Każdy z nas ma lepsze i gorsze momenty. E, gorszy moment przyszedł i do mnie. Halo, dzień dobry. Witam się z wami z samochodu. Wyłączę sobie na chwileczkę takie to szuranie. Witam się z samochodu. Eee, jestem na parkingu, znajomym parkingu, więc eee, wybieram się na wywiadówkę. Koniec semestru. Wspominałam o tym ostatnio, że już po prostu nieubłaganie leci ten czas, więc koniec semestru, więc jest to wywiadówka na koniec semestru. Przyjechałam, wy-, wyubierałam się ciepło, mimo że jest te minus dwa czy minus trzy stopnie, to ja nadal jestem jeszcze przemarznięta po tych mrozach, e, i raczej ubrałam się cieplej. Raczej ubrałam się cieplej niż zimniej, e, więc dzisiaj wypad na wywiadóweczkę.
I know you got it, you got a devil in your mind. I overthought this, but in the end I think we're fine. Don't need a reason for anything that I might do. Don't need a lighter to start a fire in your heart tonight, do you? Anything will do, my friend. I just wanna see you washed out, too busy getting caught up. I fell over and over times.
Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Trochę się do Was nie odzywałam, ale miałam naprawdę trochę taki gorszy czas. E, jeszcze została, została resztka w moim oku. Naprawdę mm, słabo się czułam. Miałam takie po prostu wewnętrzne, mm, wewnętrzne przemęczenie. Czułam się po prostu bardzo przemęczona. Zresztą też mogliście zobaczyć, ja ostatnio też jak składałam filmy, vlogi dla Was, to widziałam, po prostu miałam czerwone oczy jak u królika. Więc, e, takie wewnętrzne przemęczenie właściwie to nie wiadomo czym, nie wiadomo czym, być może, być może tym okresem świątecznym, być może po prostu, no po prostu, nie będę się tutaj tłumaczyła, po prostu miałam gorszy czas, więc się nie odzywałam. A co się u nas ostatnio działo?
No to mieliśmy e, taki wspólny weekend rodzinny. Przyjechała moja siostra e, z nart, była tydzień na nartach we Włoszech, więc opowiadała, jak tam było na nartach. Przywiozła ten drineczek, taki drineczek, ten przysmak włoski, który nazywa się Bombardino. E, Przywiozła to, więc wszyscy próbowali. Oprócz tego hitem numer jeden tego weekendu, tamtego weekendu były, było losowanie u Buddy, na które namówił mnie mój syn. Namówił mnie mój syn i już po prostu rozkminiał, czy nie ta audiczka zmieści się u nas za domem, czy będzie miejsce na przykład w garażu <laughs> na tą audicę. Więc strasznie to przeżywał, strasznie wszyscy to przeżywaliśmy i oglądaliśmy tego live'a, więc to był taki weekend rodzinny. Ja gotowałam, wspominałam o tym, że, że będę gotowała, ale gotowałam sobie już tak luźno, bez nagrywania. Stwierdziłam, że sobie najpierw sprawdzę te przepisy, bo te przepisy mm, znalazłam w internecie. Zrobiłam tą sałatkę tysiąca wysp i zrobiłam e, kurczaka w sosie gorgonzola z gruszką i muszę wam powiedzieć, że troszeczkę za dużo gruszki dałam. W sensie to miała być jedna gruszka, a ta moja gruszka była naprawdę duża i cały ten sos wyszedł taki e, dosyć słodki. E, więc e, tam było, tam się wiele działo w tym sosie, bo właśnie była gruszka, był szpinak, był, e, była właśnie gorgonzola, więc stwierdziłam, że tego za dużo tych smaków było w tym sosie i stwierdziłam, że po prostu go mm, zmienię. W większości przepisów, które dodaję do swojej playlisty, w większości przepisów, które której zaczynam gotować już tak, można powiedzieć, taśmowo, zapamiętuję sobie ten przepis, zmieniam coś i to już zostaje zmienione na zawsze. Więc i w tym przepisie chciałabym go troszeczkę udoskonalić, coś pozmieniać i jak go udoskonalę, to przybędę do Was tutaj i sobie razem pogotujemy, bo na pewno będę chciała to troszeczkę udoskonalić i jeszcze przetestować w innych wersjach. Więc tak, ja sobie gotowałam, plus mieliśmy właśnie mm, czas dla siebie, bardzo doceniam ten, tę chwilę, bardzo doceniam ten czas. Ciupaliśmy sobie w Uno, zagraliśmy sobie w Państwa Miasta, w trzy osoby, właśnie ja, mój mąż z synem. Dawno, dawno temu grałam z, z Antkiem właśnie Państwa Miasta, ale teraz wymyśliliśmy, że sobie zagramy i nawet znalazłam fajną taką planszę gotową już w internecie do wydrukowania. Wydrukowaliśmy sobie, przyspieszyliśmy sobie tą całą zabawę, decyzję o, podjęcie decyzji o, o grze, także polecam Wam serdecznie takie offline'owe spędzenie wspólnego czasu na grze w karty i na Państwa Miasta. To był super, super czas. Świetnie się bawiliśmy przy okazji. Oczywiście kto, kto wygrał w Państwa Miasta? No oczywiście, że ja, ja miałam najwięcej, najwięcej punktów, po prostu rozwaliłam towarzystwo Totalnie. No i tak ten tydzień przeleciał, tak ten weekend w ogóle przeleciał. E, jeszcze w międzyczasie mieliśmy kolendę, księdza po kolendzie, którego przyjmowała moja mama, więc przy okazji też byliśmy tam u niej na dole, wsparliśmy ją e, z, przy, przy, nowym, przy naszym nowym księdzu, e, więc tak. No więc tak, to więc tak, troszeczkę sobie też tak odpoczęłam, troszeczkę się zrelaksowałam, nic nie nagrywałam, spędzałam czas z rodziną i, i, i można powiedzieć, że chillowałam, troszeczkę się inspirowałam, troszeczkę planowałam, bo to u mnie to nigdy nie jest tak, że, że siedzę i nic nie robię, tylko zawsze coś, ale tym razem to były takie kreatywne rzeczy, to były takie rzeczy do przemyślenia w głowie, do zaplanowania, zorganizowania, więc mniej... Um, mniej YouTube'a, mniej internetu, a więcej takich offline'owych działań się pojawiło, więc bardzo to dobrze na mnie zadziałało. Widzę, że bardzo dużo osób teraz właśnie sprawia, że robi sobie taki urlop na początku roku. Po tych vlogmasach, po tym publikowaniu filmów codziennie, składaniu filmów codziennie, no jest to jednak jakiś taki moment i jakiś taki, taka, taka potrzeba odcięcia się od internetu, więc, więc ja też tak troszeczkę się odcięłam, troszeczkę zwolniłam, ale wracam już do Was niedługo, jak tylko się po prostu... No już czuję taką motywację, już czuję taką motywację, żeby do Was wrócić, już czuję się o wiele lepiej. E, trzeba o tym głośno mówić, wydaje mi się, każdy z nas ma lepsze i gorsze momenty. E, gorszy moment przyszedł i do mnie, taki, no jak mówiłam, to był taki gorszy moment psychiczny, ale i po prostu em, takiego zmęczenia. No, niech mi się tylko to oko trochę ogarnie i wracam do nagrywania, a mam bardzo fajne rzeczy Wam do pokazania. Przyszło do mnie zamówienie z Ulla Popken, kolejne i takie buty. Słuchajcie, jak je zobaczyłam. Ja nie mogę, po prostu się zakochałam. Patrzcie, jaki jest trep. Trep jest nieziemski. One są skórzane, gumę mają z jednej strony, gumę mają z drugiej strony. Ten nosek jest taki dosyć szeroki, więc spokojnie przymierzałam je na szeroką stopę, na wysoką w podbiciu. Spokojnie wlezie Wam tutaj łydka. Ja naprawdę mam i, i szeroką, i wysoką w podbiciu, i szeroką w łydce, więc bardzo Wam polecam te buciki. Minus, minus, plus.
Minus plus jest taki, że one nie są w ogóle ocieplane. W środku praktycznie w ogóle nie są ocieplane, mają tylko taką jakby pianeczkę, więc one raczej będą na taki czas przejściowy albo po prostu na wiosnę. Ta zielona podeszwa no, działa niesamowicie na wyobraźnię mi. Już sobie wymyślam, jakie stylóweczki będę z tymi butami e, tworzyć, więc naprawdę spoko. No i to, to jest guma, nie? To jest guma, nie plastik, więc wam to się nie będzie ślizgać. Wzięłam rozmiar trzydzieści osiem, zaryzykowałam, bo większość tych butów, które zamawiam w Ulli Popken, no to są deczko większe i o ile fajnie jest mieć deczko większe, żeby ubrać grubą skarpetkę, no tutaj wzięłam trzydzieści osiem i jest spoko, więc kurde, dajcie znać, jak wam się podobają takie żabki.
I want slow love, uncomplicated touch, stable as we go, consistent.
Nowość, marka Hairlust, coś nowego, co u mnie będzie testowane. Przyszła, więc wam pokazuję zestaw szampon i e, odżywka, super nawilżające. Potrzebuję czegoś takiego teraz bardzo e, nawilżającego, takiego bardzo, co sprawi, że moje włosy jednak się trochę ujarzmią. E, jest informacja dla suchych, frizzy, e, takich puszących się e, włosów, więc mam zestaw szampon i odżywka w takich ładnych, kolorowych buteleczkach. Elegancko to bardzo wygląda. Dodatkowo zabrałam sobie, to jest ta marka Hairlust, serum do, na porost, serum na porost włosów. To też mi się przyda teraz, żeby mi ładnie urosły na, już na wiosnę, już na lato. Dodatkowo skrab. Zobaczcie, ile tego skrabu jest w ogóle. Takie wielkie opakowanie, a tego skrabu po prostu jest połowa. No masakra po prostu. Albo powinni zrobić opakowanie, w którym nie będzie tego widać, albo no ja cię pierniczę. No w każdym razie skrab. E, szukam czegoś fajnego, szukam fajnego peelingu do, do skóry głowy i e, nie mogę znaleźć, więc mam nadzieję, że może ten się fajnie sprawdzi. E, jest tutaj coś po polsku napisane. A no, no, nałóż, nałóż na mokre włosy, wmasuj w skórę głowy. Ok, więc mam też e, peeling e, i coś, co kocham, co uwielbiam. Właściwie to nie wiem, czy mi się sprawdzi, ale ten typ produktu lubię. Leave-in Conditioner, Conditioner, e, czyli odżywka bez spłukiwania. Też zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jak te opakowanka ładnie wyglądają i ona jest w sprayu.
Ona jest w sprayu, e, tak na szybko macie po prostu włosy do e, umycia, a nie chcecie, żeby były bardzo napuszone, jakąś odżywkę chcecie jednak na nie nałożyć, e, ale nie żeby spłukiwać, nie żeby po prostu bawić się. No wiecie, o czym mówię, po prostu odżywka bez spłukiwania na szybkie mycie, <laughs> mycie włosów musi być, szczególnie właśnie na wyjazdy wakacyjne i w ogóle na wyjazdy. Ja na wyjazdach nie bawię się w takie odżywkowanie i spłukiwanie, ale na co dzień jak najbardziej na tak dbam o to. Nawet nie wąchałam, może bym powąchała to. Nie wiem, tak dziwnie pachną. Trochę jakby fryzjersko. Takimi piankami. <laughs> To pachnie takimi słodkimi piankami. No w każdym razie em, daję Wam namiary również na te produkty, które ja zamówiłam. Linki zostawię Wam w opisie. Jakiś tam kodzik rabatowy też, jeżeli od nich będzie, to Wam zostawię. I informuję Was, że będę, będę testować i będę Was informować, jak się sprawdzają.
Are changing to the better. Cut up, but I know it's worth the fight. Do you remember the times when I drove you wild?